Diablo WŁODARCZYK po efektownym zwycięstwie i efektownym powrocie, można powiedzieć, bo zwycięstwo na koncie, no i przede wszystkim spore odrdzewienie na, na pełnym dystansie.
Tak, tu mam do siebie trochę, jakby można powiedzieć, pretensje. Myślałem, że ta waga, ta walka się zakończy trochę, jakby można powiedzieć, szybciej, przynajmniej w połowie rundy. Gdzieś tam nie czułem tego, jakby można powiedzieć, te baterie się trochę dłużej ładowały. I musiałem trochę dłużej po, po jakiejś tam serii, po ataku, po czymś tam odtajać troszeczkę. To rdzewienie, tak zwane rdzewienie, nie było takie najgorsze, ale nie jestem do końca jakby zadowolony z siebie. Wiadomo, walka walką, wygrana i bez jakby można powiedzieć większych, jak to się mówi, większego uszczerbku na, na zdrowiu, ale, ale nie do końca, nie do końca zadowolony jestem z siebie, o tak.
No ale zadawałeś sporo ciosów, to chyba duży plus, bo tak mi się wydaje, że wyrzucałeś dużo.
Tak, tak, tak. Ja nie wiem, nie, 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 nie potrafię siebie ocenić, czy dużo, czy, czy mało po prostu. Wydaje mi się, że tak średnio, prawda?
Potrójny lewy wchodził parę razy.
Dokładnie, no tak średnio chyba, tak? Średnio, co?
Znaczy, ja miałem w ogóle wrażenie, Krzysiek, że ty nie zadałeś żadnego ciosu z pełną mocą, że cały czas gdzieś miałeś rezerwę.
E, absolutnie tak, bo no tak mówię, no tam było takie ze dwa albo trzy momenty, że go złapałem i jakby stanął w tym, ale po prostu nie chciałem go jakby tak konkretnie do końca jakby dobić z racji jakby można powiedzieć rozładowania się, może nie pełnego akumulatora, ale do, do takiego, żeby chodził na zwolnionym tempie, potem dać jemu się od, odkuć, takie bym powiedzieć, takie, takie klepanie się nawzajem, on mnie, ja jego, on mnie, ja jego i tak dalej. Wolałem mieć taki cały czas gdzieś tam być na tym stand-by'u, stand-by'u, żeby w razie czego zaatakować.
Mhm, a w ogóle kondycyjnie jak te osiem rund zniosłeś po takiej przerwie?
Nie jestem do końca zadowolony z siebie, ale może być, no tak bym powiedzieć dostatecznie.
Mhm, bo tak...
A jeśli chodzi o takie czucie walkowe, jak ty, jak ty w ogóle to odbierałeś? Bo były takie momenty, że przerywałeś akcję i gdzieś szedłeś w klincz.
Kurde, chciałem z tego klinczu gdzieś tam zadać, ale nie do końca byłem jakby gotowy, tak, więc y, to było jakby przygotowanie do tego, ale spokojnie, no jest, jest jakiś progres, jest, z tego co trener powiedział, delikatnie, coś innego. Ym, tutaj trzeba tylko, można powiedzieć, jakby to włączyć w ruch, tak, te, te akcje, te, które jestem nawet w półdystansie, yy, krótkie, krótkie, zwarte, yy, dynamiczne ciosy w zwarciu i zdaje mi się, że ta walka zupełnie, zupełnie potoczyłaby się co in, po innemu. Zdaje mi się, tak jak to mówił, można powiedzieć, inny trener, porozrywać mu to, co jest, jakby można powiedzieć, tutaj w nosie, nos, brwi, po, pouszkadzać i wtedy, można powiedzieć, odebrać chęci też do boksowania. Tego trochę zabrakło, ale wydaje mi się, że summa summarum nie było, nie było tak najgorzej chyba.
Widać, że masz spore zaufanie do Andrzeja Liczika po tych pierwszych tygodniach współpracy.
Czy spore zaufanie, to To raczej musi trener mieć do mnie zaufanie, a propos, a nie ja do trenera. Chyba tak mi się wydaje. Ja gdzieś tam robię z automatu pewne rzeczy i, i nie, tak jak tu powiedział, ty, ty nie kalkuluj, że dwa plus dwa to jest cztery, tylko niech to będzie nawet siedem, ale, ale zadawaj te ciosy, tak? Bij a propos, bo ty jesteś tutaj, można powiedzieć. Czyli nawet jakby można powiedzieć, kiedy schodzisz, to bijesz cios, kiedy jakby jesteś z boku, zadajesz cios, jakby zmieniasz, zmieniasz płaszczyzny i ciągle jakby można powiedzieć go oklepujesz, tak? Tego trochę zabrakło, ale na tym pracujemy i na tym jakby robimy, tak? Więc zdaje mi się gdzieś tam te czucie też chyba dystansu w miarę, nawet chyba nawet nie najgorsze było, co?
Nie, nie najgorsze, ale tak realnie oceniając, to chyba nie była forma na wygraną z Łukaszem Różańskim dzisiaj.
No szczerze? Powiem ci, Łukasza nigdy nie sprawdzili więcej niż cztery rundy chyba, tak?
Okej.
Jeśli się nie mylę, więc bez względu na, na to, jakby Łukasz tam nie bił i za przeproszeniem, jak mocno kraulem by nie jechał, to, to raczej, raczej by mnie, jakby można powiedzieć, czysto w brodę nie trafił.
No chyba tak.
No.
Czyli czujesz, czujesz się pewny w tej walce, tak?
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Ewentualnie.
Z Łukaszem z, z jak, jak najbardziej, jak najbardziej, jak najbardziej, jak najbardziej.
Okej, byłbyś gotowy do, do walki w sierpniu, bo gdzieś Andrzej Wasilewski mówił o tym, że ewentualnie takie plany mogą być.
W sierpniu z Łukaszem Różańskim?
Pod, nie, w sierpniu jeszcze nie z Łukaszem. <laughs> Do walki kolejnej w sierpniu, pod koniec sierpnia.
Zdaje mi się, że nie wiem, no chyba tak, no jakiś lekki odpoczynek w granicach tygodnia czasu, wyjazd z rodziną gdzieś odsapnąć, w ogóle można powiedzieć zmienić. Byłem sam, funkcjonowałem sam, żeby, żeby córcia nie, nie budziła mnie, chociaż były momenty, kiedy budzi mnie niestety o czwartej, piątej rano, a potem po lata, po lata, potem znów zasypiam na godzinę, wstaję o godzinie ósmej, jem śniadanie i jadę na te, i za przeproszeniem mój sympatyczny, wspaniały kolega, przyjaciel Krzysztof przyjeżdża po mnie i jedziemy razem, spędzamy razem dzień, można powiedzieć, więc serdecznie z góry go z tego miejsca pozdrawiam. Dziękuję, że, że pomagasz przyjacielu. Dziękuję bardzo.
Miałeś dzisiaj wygrać, żeby znowu otworzyły się kolejne możliwości. Wczoraj nie chciałeś powiedzieć mi, czego ty byś najbardziej chciał, bo dzisiaj była walka, ale tak z tych opcji, które są, która ciebie najbardziej by zadowalała? Ebu, Różański czy coś innego?
Najlepiej wszystko.
Kolejność?
Bez różnicy. No, zdaje mi się, że tutaj wiadomo, że ta kategoria Bridget musiałbym mieć w granicach, raczej nie musiałbym mieć, ale miałbym w granicach dziewięćdziesięciu pewnie pięciu kilo, dziewięćdziesięciu czterech, pięciu kilo, to by było super. I dynamika, i szybkość, i, i siła, i nogi. Tutaj zabrakło mi, jakby można powiedzieć, w dużej mierze nogi. Gdzieś tam czułem, że później poprzez, można powiedzieć, chyba te ostatnie dni, które były takie dosyć intensywne, gdzieś tam za dużo chyba, zdaje mi się, yy, myślałem niepotrzebnie, yy, bo tu trzeba, jakby można powiedzieć, robić to, co jakby robię. Yy, i tyle. I tutaj samo by to wyszło, ale kurde, no jak to się mówi, zwycięzców się nie ocenia. Bez, bez względu na to, jak wygrał, tak samo jak i Łukasz. Wiele można mówić do niego a propos, jak wygrałeś, jak boksowałeś, czy potrafisz, czy nie, czy nie potrafisz, ale wygrał i chwała mu za to. Więc jakby można powiedzieć, zwycięzców z góry, tak powiem, się nie ocenia.